Tamtego wieczoru w restauracji Paweł patrzył na mnie tak, jakby nikogo innego w pomieszczeniu nie było. Siedzieliśmy w małej włoskiej knajpce niedaleko szpitala, tuż po jego ostatnim dyżurze w tym tygodniu. Oczy miał zmęczone, ale wyraz twarzy zupełnie inny. Sięgnął przez stół, wziął moją dłoń i powiedział: Kiedy skończę rezydenturę, Katarzyno, wyjdziesz za mnie. Na moment zaniemówiłam, potem roześmiałam się przez łzy. Tak, wydusiłam z siebie ledwo. Tak, oczywiście. Wyobrażałam sobie ten moment wcześniej, ale w mojej wersji zawsze kończyło się telefonem do mamy. Tym razem czekała w domu z butelką bezalkoholowego szampana i nerwowym uśmiechem, który zdradził wszystko, zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć. Niech zgadnę, powiedziała. Oświadczył się. Pokiwałam głową, a jej oczy zaszły łzami. On jest dla ciebie dobry. Najlepszy, odpowiedziałam. Nawet podziękował ci za moje wychowanie. Powiedział, że uszczęśliwi mnie. Już jesteś, mama powiedziała cicho, przytulając mnie. Ale podoba mi się, że chcę na to zasłużyć. Moja mama Małgorzata wychowała mnie sama. Tata zmarł, gdy byłam niemowlęciem. Nigdy nie wyszła ponownie za mąż, nigdy nie narzekała. Po prostu pracowała. Długie godziny, wczesne poranki, ciche wieczory. Zawsze mówiła, że prowadzi własną działalność, ale nie drążyłam. Myślałam, że to jakieś doradztwo czy praca biurowa. Liczyło się to, że nigdy nie pokazała mi swojego zmęczenia. Po prostu zawsze była. A teraz, gdy zakładałam własną rodzinę, miałam nadzieję, że wreszcie trochę odpocznie. Kilka tygodni po oświadczynach Paweł zasugerował, żebyśmy zorganizowali oficjalną kolację z jego rodziną. Chcą poznać ciebie i twoją mamę, dodał. Rodzina jest dla nich ważna. Uśmiechnęłam się. Oczywiście. Wiedzą, że jesteśmy zaręczeni, prawda? Wiedzą. Są podekscytowani. Trochę tradycyjni, ale pokochają cię. Nie pytałam, co znaczy trochę tradycyjni. Nie chciałam. Rezerwacja była na czwartkowy wieczór w ekskluzywnej restauracji w centrum. Paweł wybrał miejsce. Prywatny pokój, ładne oświetlenie, duży okrągły stół. Założyłam bladozieloną sukienkę, którą mama pomogła mi wybrać. Była konserwatywna, ale czułam się w niej dobrze. Rodzice Pawła, Daniel i Karolina, spóźnili się dziesięć minut. Jego brat, Jakub, wlókł się za nimi w bluzie z kapturem i spodniach od mundurka, z papierkiem po gumie wystającym z kieszeni. Przepraszamy za spóźnienie, powiedział Daniel, sprawdzając swój Rolex, gdy siadał. Korki z kliniki.
Miło mi państwa poznać, powiedziałam, wstając. To moja mama Małgorzata. Karolina uśmiechnęła się sztywno. Jakub nie podniósł wzroku. Szybko złożyliśmy zamówienie. Gdy przyniesiono przystawki, Daniel pochylił się, opierając oba przedramiona na stole. Więc Katarzyno, powiedział. Paweł mówił nam, że jesteś nauczycielką? Tak, proszę pana. Literatura w liceum Kopernika. Ach, przeciągnął samogłoskę, jakby to było coś do zbadania. Szkoła publiczna? Tak, skinął lekko głową. Karolina spojrzała na męża, potem na mnie. Co studiowałaś? Zapytała. Filologię polską ze specjalizacją pedagogiczną. Żadnej medycyny, żadnych nauk ścisłych. Nie, proszę pani. Jakub parsknął w swoją kolę. Małgorzata odezwała się łagodnie. Katarzyna zawsze kochała czytać, nawet jako mała dziewczynka. Daniel uśmiechnął się, ale nie było w tym ciepła. A pani Małgorzato, czym się pani zajmuje? Prowadzę własną działalność, powiedziała z godnością. Karolina uniosła brew. W jakiej branży? Edukacja, odpowiedziała mama. Zobaczyłam spojrzenie, które wymienili Daniel i Karolina. Błysk rozbawienia. Wtedy Jakub odchylił się i powiedział głośno: No to co? Korepetycje czy coś? Musieliście być strasznie spłukani. Paweł zesztywniał obok mnie. Słucham? Zapytałam, mrugając. Jakub wzruszył ramionami. No mówię tylko. Samotna matka, własna działalność, córka nauczycielka. To cały pakiet niczego wielkiego. Wyraz twarzy mojej matki się nie zmienił, ale poczułam, jak puls mi przyspiesza. Wychowano mnie ze wszystkim, czego potrzebowałam, powiedziałam spokojnie. Włącznie z szacunkiem. Daniel uniósł rękę. Nie, nie. Nie bądźmy emocjonalni. Po prostu próbujemy poznać naszych przyszłych krewnych. Do tego służą takie kolacje. Karolina podjęła wątek. I po prostu się martwimy. Widzisz, Paweł ma odziedziczyć naszą klinikę. Ważne jest, żeby jego partnerka pasowała do wartości naszej rodziny. Jakich wartości? Zapytałam. Uśmiechnęła się sztywno. Ambicji, prezencji, profesjonalnej doskonałości. Po prostu spodziewaliśmy się kogoś z podobnego środowiska, nie kogoś ze służby publicznej, rozumiesz? Spojrzałam na Pawła, ale wyglądał na oszołomionego z lekko otwartymi ustami. Mamo, powiedział półgłosem. Karolina machnęła ręką. Nie martw się, kochanie, po prostu jesteśmy szczerzy. Katarzyna jest zapewne miła, ale małżeństwo to coś więcej niż miłość. Daniel zwrócił się do mojej matki.
Bez urazy, Małgorzato, ale prowadzi pani własną działalność w edukacji. To nie jest zbyt stabilne. Właściwie jest bardzo stabilne, powiedziała. Jakub roześmiał się. Co? Prowadzi pani małe korepetycje w kuchni czy coś? To było za wiele. Otworzyłam usta, żeby im odpowiedzieć, ale zanim zdążyłam wydusić słowo, moja matka wstała. Położyła serwetkę na stole z wolną precyzją i powiedziała głosem, którego nigdy u niej nie słyszałam. Niskim, zimnym i absolutnym. Rozumiem. W takim razie wycofam rekomendację Jakuba do Akademii Medycznej. Cisza. Słychać było, jak nóż Pawła upada na talerz. Karolina zamrugała. Słucham? Daniel zmarszczył brwi. O czym pani mówi? Małgorzata spojrzała na Jakuba. Aplikowałeś do Akademii Medycznej przez elitarną ścieżkę Liceum Sobieski, prawda? Jakub zamarł. Jestem dyrektorką Sobieskiego, powiedziała wciąż stojąc. I podpisuję wszystkie finalne rekomendacje. Twoja była w toku. Teraz już nie jest. Przez sekundę nie byłam pewna, czy dobrze usłyszałam. W pokoju zapadła cisza. Taka cisza, że słychać było brzęk lodu w nietkniętej szklance Jakuba. Moja matka wciąż stojąc właśnie powiedziała, że wycofuje jego rekomendację do Akademii Medycznej. Jakub zamrugał, jakby dostał w twarz. Co? Jaka rekomendacja? Akademia wymaga formalnego poparcia ze szkoły zatwierdzonej przez komisję, powiedziała mama spokojnie. Sobieski jest jedną z instytucji, które zapewniają takie poparcie. Przewodniczę komisji rekomendacyjnej. Twoje nazwisko było na liście oczekujących. Już go tam nie ma. Jakubowi otwierały się i zamykały usta. Spojrzałam na Pawła. Był zamarznięty, oszołomiony. Czułam, jak gorąco rośnie mi w piersi. Daniel pochylił się, marszcząc brwi. Sobieski, ta elitarna szkoła? Zgadza się, odpowiedziała mama. Pracuje pani tam? Założyłam ją. To zdanie zawisło w powietrzu jak ołowiany ciężar. Daniel parsknął. Twierdzi pani, że jest dyrektorką Liceum Sobieski? Mama skinęła raz głową. Założycielką, dyrektorką i przewodniczącą rady. Jakub upuścił gumę na podłogę, nie zauważając tego. Głos Karoliny stał się kruchy. Przepraszam, ale gdy powiedziała pani, że prowadzi własną działalność, nie myślałam, że ma pani na myśli, że jest pani właścicielką szkoły?
Zarządzam nią, powiedziała matka. Nasi uczniowie konsekwentnie plasują się w górnych trzech procentach wyników krajowych. Akademia Medyczna otrzymuje ponad tuzin aplikacji z naszej klasy maturalnej każdego roku. Tylko czterech jest nominowanych do instytucjonalnej rekomendacji. Jakub był jednym z nich. Do dzisiaj. Jakub wyglądał, jakby miał zwymiotować. Ale dostałem rekomendację. Mój doradca powiedział, że jest już przetworzona. Twój doradca nie podejmuje ostatecznej decyzji, powiedziała mama. To byłabym ja. Jakub odsunął krzesło i wstał. Proszę, proszę, niech pani tego nie robi. Nie przygotowałem się porządnie do egzaminów. Liczyłem na wczesną rekrutację. Serce mi waliło, ale nie odrywałam wzroku od matki. Nie drgnęła. Nie podniosła głosu, po prostu patrzyła na niego, jakby miała w głowie całą teczkę z jego wynikami. I może miała. Przykro mi, powiedziała. Ale twoje zachowanie dziś wieczorem nie odzwierciedla wartości, na których zbudowany jest Sobieski, ani twojej rodziny. Daniel prychnął. Karze pani nastolatka za nieporozumienie przy stole. To nadużycie władzy. Nie, powiedziała mama spokojnie. To właściwe wykorzystanie dyskrecji. Charakter ma znaczenie. Usta Karoliny wykrzywiły się. To śmieszne. Nie może pani zniszczyć jego całej przyszłości przez kilka złośliwych komentarzy. Ja jej nie zniszczyłam, odpowiedziała mama. Zrobiliście to państwo. Razem. Głośno. Daniel uderzył pięścią w stół tak mocno, że sztućce zabrzęczały. To blef. Zasiadam w Radzie Darczyńców Akademii. Mogę porozmawiać z komisją rekrutacyjną. Paweł odwrócił się gwałtownie. Tato, nie. Paweł! Warknął Daniel. To oszustwo. Ci ludzie grają w jakąś małostkową grę zemsty, bo zraniliśmy ich uczucia. Poczułam, jak te słowa mnie przeszywają. Ci ludzie. Jakub zaczął panikować. Proszę, pani dyrektor, pani Małgorzato, cokolwiek. Proszę nie zgłaszać tego do akademii. To była tylko głupia kolacja. Nic złego nie mieliśmy na myśli. I wtedy moja mama to powiedziała. Już wcześniej wahałam się z podpisaniem, powiedziała. Nie tylko ze względu na twoje oceny, Jakubie, ale dlatego, że słyszałam plotki o nieprawidłowościach związanych z twoją aplikacją. Daniel zesztywniał. Ręka Karoliny powoli zacisnęła się na krawędzi stołu. Jakie nieprawidłowości? Zapytał ostrożnie Paweł. Zobaczyłam, jak wzrok mojej matki przesuwa się w stronę Karoliny, a jej wyraz zmienia się ze spokojnego na ostry. Otrzymałam raport, że twoja matka dostarczyła kopertę z kilkuset złotymi w gotówce twojemu wychowawcy podczas jesiennych konsultacji. Szczęka mi opadła. Czekaj, łapówka? Paweł wyglądał, jakby ktoś wytrącił z niego powietrze.
To nie była łapówka, powiedziała szybko Karolina. To była darowizna. Dla nauczyciela? Zapytałam. Osobista darowizna? Powiedziała zbyt szybko. Jakub opadł z powrotem na krzesło, blady. Mama skrzyżowała ręce. Akademia wymaga od wszystkich instytucji popierających zgłaszania wszelkich podejrzeń nieetycznego zachowania. Poinformuje zarówno komisję rekrutacyjną, jak i regionalny panel etyki edukacyjnej. Daniel odsunął krzesło i wstał. Dobrze, zrozumieliśmy pani punkt widzenia. Ale jeśli pani to zrobi, jeśli pani sabotuje przyszłość Jakuba, to koniec. Paweł, te zaręczyny są skończone. Odwróciłam się do Pawła, oczekując, że rozbroi bombę, ale zamiast tego wstał obok mnie. Nie, powiedział cicho, ale stanowczo. To nie koniec. Co? Daniel zamrugał. Paweł rozejrzał się po stole. Na brata, rodziców, potem na mnie. Nie zrywam zaręczyn. Zrywam kontakt z wami. Karolina patrzyła na niego, jakby mówił w obcym języku. Słucham? Całe życie patrzyłem, jak traktujecie ludzi jak śmieci, powiedział Paweł. Personel, pielęgniarki, sąsiadów, a teraz Katarzynę i jej mamę. Miałem nadzieję, że ta kolacja udowodni, że się mylę. Zamiast tego potwierdziła wszystko. Paweł, warknął Daniel, jesteś spadkobiercą kliniki. Paweł pokręcił głową. Nie jestem. Jakub wydał zduszony dźwięk. Co masz na myśli? Nie przejmę kliniki. Zostaję w szpitalu uniwersyteckim. Zaproponowali mi stałą rezydenturę chirurgiczną. Tam chcę być. I nie będę częścią systemu, gdzie ludzie kupują sobie pozycje, na które nie zasłużyli. Odszedłbyś od tego wszystkiego? Ryknął Daniel. Od rodzinnego dziedzictwa? Nie ma w nim już nic honorowego, powiedział Paweł. Potem odwrócił się do mnie i wziął moją dłoń. Ty jesteś teraz moją rodziną. Skończyłem z nimi wszystkimi. Karolina sapnęła. Ty niewdzięczny mały. Dość, powiedziałam, stając obok niego. Nie potrzebujemy waszych pieniędzy. Nie potrzebujemy waszego nazwiska i na pewno nie potrzebujemy waszej zgody. Jakub znów wstał, głos mu się łamał. Paweł, proszę, nie pozwól jej tego zrobić. Ona nic nie robi, powiedział Paweł. Po prostu trzyma cię przy standardzie, o którym myślałeś, że cię nie dotyczy.
Zobaczyłam to wtedy jasno jak dzień. Prawdziwą panikę w oczach Daniela, bo wiedział, co nadchodzi. Szkoła, przegląd etyczny, kontrola, a najgorsze ze wszystkiego – konsekwencje. Moja matka spokojnie sięgnęła po płaszcz. Będziemy w kontakcie, powiedziała. Z akademią i z kuratorium. Sugeruję, żebyście zaczęli szukać niezależnych procesów rekrutacyjnych na przyszły rok. Potem spojrzała na mnie. Katarzyno, powiedziała, uśmiechając się łagodnie. Idziemy. Wzięłam Pawła za rękę i razem poszliśmy za nią, zostawiając rodzinę Sobieskich siedzących tam, uciszonych, zdemaskowanych i nagle bardzo, bardzo samotnych. To dziwne, jak cisza może być głośniejsza niż krzyki. Tak właśnie czułam, gdy wychodziliśmy z restauracji. Nikt za nami nie pobiegł. Nikt nie próbował nas zatrzymać. Sobiescy po prostu siedzieli, zbyt oszołomieni, żeby nawet krzyczeć. Po raz pierwszy widziałam ich naprawdę bezsilnych i było to dziwnie ciche. Jechaliśmy do domu z uchylonymi oknami i niskim ogrzewaniem. Mama siedziała z tyłu, nie mówiąc ani słowa. Paweł trzymał moją dłoń przez całą drogę, od czasu do czasu zerkając, jakby sprawdzał, czy wszystko ze mną w porządku. Byłam dziwnie spokojna. Czułam się, jakby gorączka spadła. Gdy dotarliśmy do domu, zrobiłam herbatę, ale nikt jej nie tknął. Po prostu siedzieliśmy w salonie. Światło z mojego biurka rzucało miękką poświatę. Paweł w końcu przerwał ciszę. Przepraszam. Powinienem był was ostrzec. Nie mogłeś, powiedziałam. Całe życie próbowałeś sprawić, żeby wydawali się normalni. Nie są, wyszeptał. Wcale nie. Mama odstawiła nietkniętą filiżankę. Zrobiłeś dziś właściwą rzecz. Paweł spojrzał na nią i po raz pierwszy zobaczyłam w jego twarzy coś, co przypominało żałobę. Nie z powodu utraty rodziny, ale z powodu uświadomienia sobie, że nigdy nie byli tym, na co miał nadzieję. Myślisz, że Jakub ma jeszcze jakąś szansę? Zapytał. Mama milczała przez długą chwilę. Nie z wczesną rekrutacją, nie po tym bałaganie. Paweł nie kłócił się. Będzie mnie nienawidził, mruknął. Nie, powiedziałam. Będzie nienawidził siebie. Ty tylko dałeś mu kogoś innego do obwiniania. Konsekwencje przyszły szybciej, niż ktokolwiek z nas się spodziewał. W ciągu tygodnia Akademia rozpoczęła wewnętrzne dochodzenie. Mama złożyła raport o próbie przekupstwa, a szkoła zaczęła po cichu badać sprawę doradcy, który przyspieszył aplikację Jakuba. Słyszałam od jednego z moich uczniów, że Jakub nie pojawił się w szkole przez trzy dni z rzędu. Gdy w końcu przyszedł, był blady, nerwowy i unikał kontaktu wzrokowego ze wszystkimi.
Paweł powiedział mi, że otrzymał lawinę telefonów od rodziców. Najpierw wymagających, potem błagalnych, potem wzbudzających poczucie winy wiadomości o rodzinnym obowiązku i dziedzictwie. Nie odpowiedział na żadną z nich. Rekomendacja została oficjalnie wycofana. Termin wczesnej rekrutacji do akademii minął bez nazwiska Jakuba na liście. Nawet gdyby aplikował przez regularną rekrutację, był miesiące w tyle z przygotowaniami do egzaminów. A teraz musiałby wyjaśnić czerwoną flagę w swoich aktach. Nie cieszyłam się z tego. Nie naprawdę. Ale też nie czułam się źle. Działania mają konsekwencje, nawet dla dzieci z bogatych rodzin w markowych bluzach. Pobraliśmy się z Pawłem sześć miesięcy później. To nie było wesele, które początkowo sobie wyobrażaliśmy. Żadnej wielkiej sali, żadnego drogiego zespołu, ale było piękne. Ceremonia w ogrodzie, przy centrum społecznym, gdzie prowadziłam popołudniowe zajęcia. Moi uczniowie zaskoczyli mnie żurawiami origami złożonymi ze starych czasopism literackich. Mama płakała przez całą ceremonię. Paweł trzymał moje dłonie i kazał mi obiecać, że zawsze będziemy mówić to, co myślimy, nieważne kto słucha. Daniel i Karolina nie byli zaproszeni. Nigdy nawet nie wysłali kartki. Jakub nie aplikował do żadnych innych szkół medycznych tego roku. Wieść o incydencie rozeszła się po cichu, ale skutecznie. Jego nazwisko stało się radioaktywne wśród komisji rekrutacyjnych. Sobiescy próbowali wykorzystać swoje pozostałe koneksje, ale nikt nie chciał tego skandalu. W końcu Jakub ukończył liceum bez przyjęcia na studia. Wziął rok przerwy na przygotowania, ale prawda była taka, że jego pewność siebie pękła. Może po raz pierwszy zdał sobie sprawę, jak bardzo jego życie było zbudowane na iluzji. Klinika też zaczęła się rozpadać. Pielęgniarki odeszły. Recepcjoniści poszli za nimi. Pacjenci skarżyli się na czas oczekiwania, niegrzeczny personel recepcji, przeoczone wyniki badań. Ostatnią kroplą było, gdy plotki o incydencie z akademią dotarły do lokalnej komisji medycznej. Daniel został zmuszony do ustąpienia ze stanowiska dyrektora. Karolina obwiniała wszystkich. Akademię, szkołę, moją mamę, Pawła, nawet Jakuba. Ale nigdy siebie. To było w porządku. Nie słuchaliśmy. Pewnego wieczoru, około rok po wszystkim, siedziałyśmy z mamą w jej gabinecie. Nalała mi kieliszek czerwonego wina i otworzyła szufladę. To, powiedziała, kładąc przede mną teczkę. Jest wszystko, czego będziesz potrzebować, jeśli kiedykolwiek zechcesz prowadzić Sobieskiego. Zamrugałam.
Mamo, jeszcze nie ustępuję, uśmiechnęła się. Ale kiedyś. I gdy ten czas nadejdzie, chcę, żeby osoba odpowiedzialna wiedziała, co to znaczy chronić uczniów. Przejrzałam teczkę. Budżety, protokoły rady, procesy aplikacyjne. To było przytłaczające, ale też wydawało się właściwe. Nie wiem, czy chcę być odpowiedzialna, przyznałam. Nie musisz teraz decydować, powiedziała. Ale wiedz, że zasłużyłaś na swoje miejsce. Nie dlatego, że wyszłaś za mąż, nie z zemsty, ale dlatego, kim jesteś. Tej nocy nie spałam, czytając teczkę. Nie dlatego, że musiałam, ale dlatego, że chciałam zrozumieć system, który próbował mnie przerzuć i jak udało nam się przetrwać. Kilka miesięcy później spotkałam Jakuba. W księgarni, ze wszystkich miejsc. Wyglądał na chudszego, jakoś starszego. Nie fizycznie, ale duchowo. Zobaczył mnie, zawahał się, potem powiedział: Cześć, Katarzyna. Jakub. Wsunął ręce do kieszeni bluzy. Uczę się. Próbuję znowu w przyszłym roku. Pokiwałam głową. Wpatrywał się w podłogę. Nie wiedziałem, że mama kogoś przekupiła. Znaczy trochę podejrzewałem, ale nie pytałem. To nie ma znaczenia, powiedziałam. Grałeś razem z nimi, to też był wybór. Skrzywił się. Chyba tak. W każdym razie chciałem tylko powiedzieć, że cię nie winię. Nie odpowiedziałam. Nie było co mówić, ale gdy się odwracał, poczułam coś. Nie litość, nie złość, jasność. Paweł wrócił wczoraj z dyżuru z bukietem stokrotek i plastikową torbą z makaronem na wynos. Zapytałam, jaka to okazja. Uśmiechnął się. Pierwsza rocznica wyjścia z tamtej restauracji. Roześmiałam się. Powinniśmy oprawić rachunek. Już to zrobiłem, powiedział, wyciągając go zza pleców. I tym właśnie jesteśmy teraz. Dwoje ludzi, którzy odeszli od tego, co wszyscy mówili, że potrzebujemy, i zbudowali coś prawdziwego z popiołów. Dziedzictwo nie ma znaczenia. Nazwisko rodziny nie ma znaczenia. Liczy się wybieranie ludzi, którzy wybierają ciebie. I nigdy, przenigdy nie lekceważenie kobiety w używanym żakiecie, która podpisuje szkolne rekomendacje.